Cześć, z tej strony Teinrix i witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeprowadzę was szybko po mojej wyspie, a potem pokażę wam, jak szybko się dorobić, bo tak w sumie mówiłem o tych różnych sposobach, ale jest bardzo fajny sposób, w zasadzie o nim już też mówiłem, ale pokażę, jak to ogarnąć e, bardzo szybko. Więc lecimy. Tak, tutaj to już widzieliście, tutaj tylko zmieniłem tą część początkową, bo blokowała mi tutaj ścianę, więc postawiłem ją do góry po prostu i teraz to wygląda w następujący sposób, że tutaj sobie spada i rozdziela się na dwie maszyny. Tutaj zabudowałem ten domek, tak jak e, mówiłem, no bo musiałem go poprzestawiać, więc teraz jest ładnie zabudowany, jak widać. E, I co? I teraz polecimy tutaj. Tutaj polecimy, bo jak widzicie, tutaj jest złoto i tutaj też jest złoto. Więc połączyłem teraz te dwa złota. Chwila, jakby to wam pokazać. Tutaj będzie widać? Będzie. Tutaj jest stąd złoto leci do maszyny, się przerabia i leci w dół. Tutaj maszynę postawiłem już do góry i też leci w dół. Tutaj jest tylko problem taki, że mm, ta odległość jest bardzo duża i tak naprawdę sztabki złota mi tam znikały mm, dosłownie przed no, parę metrów czy centymetrów w tym wypadku, jak zobaczymy na grę, parę centymetrów dosłownie tutaj, chwila, gdzieś tutaj na tej wysokości znikały. Więc żeby temu zapobiec, postawiłem tutaj e, ten conveyor, nie? Jak to jest? Skrzynia, in, input, output skrzynię i wsadziłem tutaj maksymalną ilość złota, bo mam tutaj trochę złota nazbierane. E, wstawiłem maksymalną ilość złota, więc teraz jak tutaj spada złoto, wskakuje do skrzyni, ona jest pełna i wypuszcza z drugiej strony jedno złoto, więc w zasadzie przechodzi to normalnie, tylko jako że tutaj um, się zatrzymuje, no to ten spawn, to jakby od nowa się tutaj zaczyna i w tym momencie, o zobaczcie, tutaj wchodzi, tu wychodzi i teraz spokojnie sobie złoto tutaj do maszyny dochodzi bez problemu. Jeżeli chodzi o, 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 o co to jest? Copper, to standardowo tam z góry, z maszyny leci aż tutaj, tylko teraz coś tutaj nie leci. O, leci. Może tam jest jakiś zastój do góry. Powinno troszkę, o, nawet ruszyło, dobra. E, ruszyło i teraz tak, zrobiłem sobie tutaj tą skrzynię i tutaj tą dziurę i tutaj postawiłem skrzynię. Jeżeli bym chciał, bo jak widzicie mam nazbierane tutaj tysiąc pięćset koper, e, tysiąc dwieście prawie złota, więc jeżeli bym chciał trochę przyspieszyć to, to robienie tego Red Bronze, e, to po prostu wskakuję tutaj, wrzucam tutaj maksymalną ilość, ustawiam na out i teraz mi, y, moja skrzynia wyrzuca powoli wszystko, co tutaj załadowałem. I tutaj to samo, wrzucam, e, złoto po jednym. No tutaj złota dużo nie trzeba, więc dwa wrzucę, one sobie tutaj jadą i już mamy dwa złota, reszta tutaj koper się ładuje. Jak widzicie, pięknie to schodzi. No i w ten sposób można sobie szybko dorzucić. No, możecie też sobie stanąć tutaj do góry albo wejść do środka. Chyba mam tam otwarte, a tutaj mam otwarte. Możecie sobie wejść do środka i tutaj wrzucać prosto na taśmę. No ale w sumie możecie sobie tam wrzucić do skrzyni i, i nic nie robić. Wrzucenie do skrzyni jest dużo szybsze niż, niż rzucanie tam na... No, poza tym postać się czasem obraca w lewo, w prawo, więc może lepiej tak. Jeszcze dorzucę dwa... O, złoto przyleciało. Dobra, to nie muszę. O, jedno i drugie. Jako że mam dwie maszyny, to w zasadzie w tym samym czasie dwa przychod-, przylatują, więc w sam raz dwa. E, koper też w sam raz się ustawia, że mamy trzydzieści w tym momencie i no i powoli się to robi. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o Red Bronze. Tutaj sobie domek postawiłem na szybkości, mm, no bo miałem miejsce. Tamten szary domek zepsułem całkowicie, raczej zepsułem, no z, e, zniszczyłem go. Postawiłem sobie tutaj taki byle jaki domek, wrzuciłem tutaj stoły do kraftowania. Jest to chwilowo takie, mm, no schowane po prostu, schowane. Tutaj wszystko mi działa, pięknie, nic tutaj nie robiłem. Tutaj muszę to ogarnąć, te, te raz, dwa, trzy, cztery, te warzywa, one jako że się nie brudzą, muszę to jakoś ogarnąć. Zrobię, muszę pomyśleć nad nowymi farmami, nie takimi jak tutaj, bo jako że to się nie brudzi, to będzie można jeszcze lepiej zrobić to. I użyję teraz tych nawadniaczy całych i tej, tej kanistry na wodę, które zbierają wodę. Postaram się to jakoś użyć. E, z tej strony postawiłem mm, następny drill. Tutaj koper, nie wiem, czy to było w poprzednim odcinku, chyba tak. E, koper mi tutaj wyskoczyło, więc tam z dołu wyciągnąłem tą maszynę, postawiłem ją tutaj. Tutaj spada wszystko na dół i na dole mamy maszynę, e, Copper Press. Więc robię dalej te Copper Rod. Mm, jak nazbieram, chwila, jak nazbieram Steel Rod, nie, Steel, A, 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 te sztabki steel. O, właśnie. pięć tysięcy znowu, bo to pięć tysięcy, jak dobrze kojarzę, tam było. E, to kupię, raczej wykraftuję znowu tą, tą, tą do wybijania mm, płytek. Ten taki... Mm, gdzie to jest? Dobra, tutaj mamy steel. Więc tutaj sobie podchodzę i zbieram, a tutaj będę musiał wykraftować właśnie ten print, czy jak to się zwie? Zerknijmy. Mold, o, mold. Red Road Factory Mold, a ja chcę zrobić Plate Factory Mold. Jeszcze jeden. Tak, chyba tak. I dam go na, mm, na copper i będę miał na steel i na copper. Także z, potem może jeszcze zrobię ten bolt, bo boltów i nie mam, a też się przydadzą do jakiegoś craftu na pewno. Mm, więc prędzej czy później to zrobię. Dobra, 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 to tyle, jeżeli chodzi o, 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 o wyspę. W zasadzie więcej się tutaj nie zmieniło, trochę ją tutaj rozbudowałem. E, teraz tak, teraz jeżeli chodzi o ten sposób, jak zarobić bardzo szybko, no to sposób jest powiązany z tym, o którym już wspomniałem. Wstajecie tutaj, bijecie to na awku, czy nawet w nocy zostawiacie na autoklikerze i rano, bo tutaj mówiłem, sprzedajcie sobie, sprzedajcie ludziom, ale nie wspomniałem o tym, że możecie iść do innych ludzi i sprzedać. Sprzedacie taniej tak naprawdę, ale dla was akurat na początku to jest moim zdaniem, przynajmniej dla mnie też, to jest bardzo dobra, łatwa kasa, bo tutaj ten Crystallized Iron jest bardzo szybki do zdobycia. Ja tutaj mam nazbierane już czterdzieści cztery sztuki, więc poczekajcie chwilę, raczej ogólnie tak, wybieracie sobie tutaj online, Explore, online i wybieracie sklep. Tutaj szukacie sklepu, gdzie skupują to i sprzedajecie. Ja teraz zetnę, poszukam sklepu, żeby nie szukać tutaj, żeby godzinę nie szukać sklepu, żebyście nie musieli na to patrzeć. Zetnę i zaraz się widzimy. Ok, znalazłem w końcu sklep. Mm, już znalazłem nawet wcześniej, był nawet za sześćdziesiąt pięć Crystallized Iron. No ale zanim zdążyłem kupić, to się skończyło. Aha. O co chodzi? Maszyny są wyłączone. Hmm.
Chyba w grze zostały maszyny wyłączone i nie można nic kupić. Mm. Także nie pokażę wam dzisiaj. No ale weźcie sobie teraz, tutaj macie sześćdziesiąt tysięcy razy czterdzieści cztery, które mam. No to mam ponad dwa i pół miliona od tak. Więc yy, jest to całkiem spoko sposób, żeby sobie zarobić. Tym bardziej, że możecie to zrobić na awku w nocy, więc możecie mieć dużo więcej niż te czterdzieści cztery, które ja zebrałem i możecie bardzo fajnie zarobić. Więc to całkiem spoko sposób. I powiem szczerze, odkąd ustawiłem to, tą farmę, to w zasadzie tak na dwadzieścia minut co najmniej cztery mi wypadną. Crystallis and Iron. Chyba nic się nie da kupić, co? Mm, bym tu sprawdził, ale nie mam tyle kasy, żeby na cokolwiek wydać z tego, co widzę. Mm, tak. Tutaj, dobra. No dobra, także hmm, trochę kulawo. Trochę kulawo wyszło, że wam nie mogłem pokazać. No ale no tak jak mówię, policzcie sobie, no czterdzieści cztery razy sześćdziesiąt tysięcy to jest bardzo fajna kasa. Nawet na, na warzywach, które się nie zarobi. Przynajmniej na razie. Będziemy się starać też tyle zarobić, albo i więcej na warzywach, ale no teraz musimy, musi nam to wystarczyć. E, także to tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, zostawcie lajka. Mam nadzieję, że wykorzystacie ten sposób, że zarobicie kupę kasy. E, no i co? I widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, hej!